Megalodon był największym prehistorycznym rekinem żyjącym od miocenu do pliocenu 23 miliony do 2,6 milionów lat temu. Jego nazwa Carcharocles megalodon oznacza wielki ząb, co odnosi się do jego ogromnych trójkątnych zębów mierzących do 18 cm. Megalodon mógł osiągać długość do 18 metrów, znacznie przewyższając dzisiejszego żarłacza białego, który dorasta do 6 metrów. Był szczytowym drapieżnikiem polującym na wieloryby, delfiny i inne duże zwierzęta morskie, dzięki potężnym szczękom zdolnym miażdżyć kości. Zamieszkiwał ciepłe wody na całym świecie, a jego skamieniałości znaleziono na wszystkich kontynentach poza Antarktydą. Wymarł około 2,6 milionów lat temu, prawdopodobnie z powodu zmian klimatycznych i konkurencji z innymi drapieżnikami. Jego zęby są jednymi z najczęściej znajdowanych skamieniałości rekinów, co fascynuje naukowców i miłośników historii naturalnej. Megalodon symbolizuje potęgę prehistorycznych oceanów i pozostaje jednym z najbardziej fascynujących drapieżników w historii.